Z tej lekcji dowiesz się, jak obliczyć, ile upływa czasu między dwoma wydarzeniami z przeszłości, jak określić, do którego wieku należy podana data historyczna oraz które daty wyznaczają granice wieków. Zapraszam! W poprzednim odcinku mówiliśmy sobie o osi czasu. Za jej pomocą można przedstawić kolejność wydarzeń, ale i to, ile czasu upłynęło między określonymi datami. Jeśli oba wydarzenia miały miejsce w tej samej erze, rachunek jest prosty. Od daty o wyższej wartości odejmujemy tą o niższej wartości. Na przykład obliczmy, ile lat dzieli rok dwa tysiące dwunasty i rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. W tym celu należy wykonać takie oto działanie, którego wynikiem będzie liczba dwanaście. Podane lata dzieli dwanaście lat. Jeśli obie daty należą do różnych er, sprawa jest nieco trudniejsza. Spójrz. Załóżmy, że chcę obliczyć, ile lat minęło od śmierci Juliusza Cezara do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Z osi czasu odczytałam, że pierwsze wydarzenie miało miejsce w czterdziestym czwartym roku przed naszą erą, a drugie w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku, ale już naszej ery. Aby to obliczyć, dodajemy do siebie obie liczby, wyszło mi pięćset dwadzieścia, a następnie od wyniku odejmujemy jeden i mam pięćset dziewiętnaście. Dlaczego odjęłam jeden? Otóż na osi czasu nie ma roku zerowego, a to dlatego, że po pierwszym roku przed naszą erą bezpośrednio zaczął się pierwszy rok naszej ery. Zapiszmy odpowiedź. Od śmierci Juliusza Cezara do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego upłynęło pięćset dziewiętnaście lat. A jak obliczyć, w którym wieku miało miejsce dane zdarzenie? Dla przykładu spróbujmy ustalić, do którego stulecia należy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaczynamy od odrzucenia dwóch ostatnich liczb. Pozostałe cyfry oznaczają wiek, czyli wiek dwudziesty. Jeśli odrzucone cyfry są większe od zera, do naszego wyniku dodajemy jeszcze jeden wiek i tak oto widzimy, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty należy do dwudziestego pierwszego wieku. Kolejny przykład. Bitwa pod Grunwaldem stoczona w tysiąc czterysta dziesiątym roku. Który to wiek? Odrzucamy dwie ostatnie cyfry i mamy wiek czternasty. W związku z tym, że odrzucone cyfry są większe od zera, dodajemy jeden dodatkowy wiek i w ten sposób uzyskaliśmy wiek piętnasty. Czyli od narodzin Jezusa do bitwy pod Grunwaldem upłynęło czternaście pełnych stuleci i jeszcze dziesięć lat z kolejnego piętnastego stulecia. Zapiszmy odpowiedź. Bitwa pod Grunwaldem została stoczona w piętnastym wieku. Inne wydarzenie. Bitwa pod Maratonem stoczona w czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą między Grekami i Persami. Który to wiek? Odrzucamy dwie ostatnie cyfry i zostaje nam czwórka. Odrzucone cyfry są większe od zera, więc dodatkowo dodajemy jeden wiek. Wynika z tego, że bitwa odbyła się cztery pełne wieki przed narodzinami Jezusa i jeszcze dziewięćdziesiąt lat z wcześniejszego wieku piątego. Zapiszmy odpowiedź. Bitwa pod Maratonem została stoczona w piątym wieku przed naszą erą.
Problemem mogą być daty skrajne, czyli te, które rozpoczynają i kończą dany wiek. Zapamiętaj, że każdy wiek naszej ery zaczyna się rokiem o zakończeniu zero jeden, a kończy rokiem o zakończeniu zero zero. Spójrz, wiek dwudziesty zaczął się w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, a skończył w roku dwutysięcznym. Zacznijmy od roku tysiąc dziewięćset pierwszego. Odrzucamy dwie ostatnie cyfry, zostało nam dziewiętnaście. Jako że dwie ostatnie cyfry są większe od zera, dodajemy jeszcze jeden wiek. I rzeczywiście, wyszło nam, że ta data należy do dwudziestego wieku. Sprawdźmy jeszcze rok dwutysięczny. Odrzucam dwie ostatnie cyfry, zostaje mi liczba dwadzieścia. Odrzucone cyfry to same zera, więc już nic się nie dodaje i znów wyszło mi, że ta data należy do dwudziestego wieku. To teraz zadanie dla Ciebie. W którym wieku doszło do zjazdu gnieźnieńskiego, czyli spotkania władcy Polski Bolesława Chrobrego z cesarzem Ottonem trzecim, które odbyło się w tysięcznym roku? Zaczynamy od odrzucenia dwóch ostatnich cyfr i zostaje nam dziesiątka. A w związku z tym, że odrzucone cyfry to same zera, to już nic nie dodajemy. Wynika z tego, że od narodzenia Jezusa do zjazdu w Gnieźnie upłynęło dziesięć pełnych wieków. Zapiszmy odpowiedź. Zjazd gnieźnieński odbył się w dziesiątym wieku. A czy wiesz, jak narodziła się tradycja zabaw sylwestrowych? Otóż jeszcze w średniowieczu ludzie opowiadali sobie legendę o potworze, który miał być zamknięty w podziemiach Rzymu. Wierzono, że gdy nadejdzie rok tysięczny, stwór wydostanie się i zniszczy cały świat. W tamtych czasach papieżem był Sylwester drugi i mimo że był on człowiekiem wszechstronnie wykształconym, podejrzewano go o czary i o to, że właśnie on jakimś magicznym zabiegiem uwolni potwora. Jak się pewnie domyślasz, rok tysięczny nadszedł i nic szczególnego się nie stało. Świat nie został zniszczony. Ludzie tak się z tego ucieszyli, że bawili się całą noc. I tak zrodziła się tradycja zabaw sylwestrowych. Zapamiętaj najważniejsze. Aby obliczyć różnicę lat między dwiema datami jednej ery, należy od większej daty odjąć mniejszą. Gdy jedna z dat należy do okresu przed naszą erą, a druga do naszej ery, należy dodać do siebie daty i odjąć jeden. Aby obliczyć, do którego stulecia zalicza się dany rok, należy odrzucić jego dwie ostatnie cyfry. Cyfra lub cyfry umieszczone na początku oznaczają wiek. Następnie trzeba przyjrzeć się odrzuconym cyfrom. Jeśli są one większe od zera, do uzyskanego wcześniej wieku dodajemy jeden. Otrzymany wynik oznacza stulecie, do którego należy interesujący nas rok. Stulecia naszej ery rozpoczynają się od roku, którego dwie ostatnie cyfry to zero jeden. Kończą się natomiast datą o zakończeniu zero zero. Wieki przed naszą erą zaczynają się od roku, którego dwie ostatnie cyfry to zero zero. Koniec każdego z nich wyznacza data zakończona na zero jeden.